Historia autobusów w Wiedniu to opowieść o ponad stuleciu zmian, innowacji i dostosowywania się do rosnącego miasta. Pierwsza regularna linia autobusowa ruszyła w tysiąc dziewięćset siódmym roku i od razu pokazała potencjał tego nowego środka transportu. Początkowo linie obsługiwały prywatne firmy, ale szybko zostały przejęte przez miasto, które zaczęło traktować autobusy jako kluczowe uzupełnienie tramwajów. W okresie międzywojennym Wiedeń rozbudowywał siatkę połączeń, wprowadzając pojazdy o większej pojemności i lepszych parametrach. Wraz z rozwojem komunikacji szynowej autobusy coraz częściej kierowano do obsługi dzielnic, gdzie tramwaj nie docierał. Po drugiej wojnie światowej Wiener Stadtwerke stanęły przed wyzwaniem odbudowy zniszczonego systemu. Do czasu pojawienia się nowych autobusów używano konstrukcji opartych na podwoziach ciężarowych. W latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych dominować zaczęły solidne, charakterystyczne wozy austriackich producentów, przede wszystkim Steyr oraz Graf and Stift. Lata siedemdziesiątych i osiemdziesiątych przyniosły dalszą modernizację. Pojawiły się autobusy przegubowe, a później niskopodłogowe Mercedesy i Many, które poprawiły komfort i obsługę pasażerów. Po dwa tysiące dziesiątym roku rozpoczął się etap elektryfikacji. Pojawiły się pierwsze elektrobusy, a współczesny Wiedeń stawia na zeroemisyjne eCitaro i Lions City Electric, symbol nowoczesnej mobilności.